Ten, kto ma uszy, niech słucha. Oto rap na temat mojego malucha, choć lat ma tyle co ja. Jeździła na nim już nie jedna. Mój maluch jest dość czerwony i trochę może pokrzywiony, lecz mnie to nie przeszkadza, dopóki jakoś sobie z nim radzę. Na każde skinienie gotowy. Silnik pracuje, jak gdyby był nowy i wchodzi na obroty, kiedy na jazdę ma ochotę. Lecz gdy jest w stanie spoczynku, to stoi, ale na parkingu. Lecz kiedy wreszcie wyruszam, to bardzo szybko nim ruszam.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak. Skuteczny w jazdach terenowych, chodzi lepiej niż gdyby był nowy. Termin gwarancji niedługo upłynie. Często go myję, żeby nie wymiękł. Nie stawiajcie go na długo przed blokiem, może wam wtedy nie ruszyć potem, albo co gorsza pomniejszyć się. Nieużywany pojazd kurczy się.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.
Hej, co to za groove?
Taki groove, że aż poci się. Hej, co to za groove? Funky groove, że aż poci się. Hej, wy co lubicie jeżdżenie, wiedzcie, że za każde przewinienie płacić możecie co miesiąc mandaty. Elementy to nie są żarty, nie łam więc przepisów ruchu. Zawsze miej coś na maluchu, jakiś z lateksu pokrowiec. Nie licz na refleks, bo już po tobie.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.
Posłuchaj, posłuchaj
O tym, jak należy korzystać z malucha.
Posłuchaj, posłuchaj
tego jak.